Cześć, witam na kolejnych zajęciach on-line. Dziś zagramy utwór The Wall grupy Pink Floyd. Zagrałem oczywiście uproszczoną wersję i zrobiłem taką aranżację na gitarę akustyczną, żeby więcej z Was mogło po prostu zagrać tą piosenkę. Zacznijmy od początku. Podstawową kwestią jest tutaj motyw rytmiczny oparty o akord d-moll. Czyli jest to d-moll barowy od piątego progu, a potem d-moll na dziesiątym progu. Gram to w ten sposób. Będzie nam raczej potrzebna kostka do wykonania tej piosenki, żeby uzyskać bardziej punktowe brzmienie. A do tego musimy zwrócić uwagę na to, żeby podnosić palec na dziesiątym progu, czyli po dwóch uderzeniach musimy go lekko podnieść, wtedy drugi dźwięk będzie skrócony. W następnej części gramy melodię w oktawach. Ja akurat trzymam palce w ten sposób, czyli pierwszy i czwarty palec. Środkowe palce tłumią struny, które mają nie wybrzmiewać.
I tak dalej. Czyli jakby jest to prosta melodia, tylko że zagrana w dwóch oktawach jednocześnie. Potem wskakujemy na akord G-dur. Zauważcie, że cały czas gram tą figurę rytmiczną. Na G-dur jest to samo. Czyli jakby powtarzam tą samą figurę rytmiczną na innych akordach. Potem mamy zagrywkę, która wygląda w ten sposób. Zobaczmy, jak to wygląda. Czyli tak, d-moll, dziesiąty próg. Można do tego dobrać też inne palcowanie. Ja akurat przyzwyczaiłem się, że gram to w ten sposób. I akordy F-dur, C-dur i d-moll. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następne zajęcia. Do zobaczenia.